Zobaczcie, widzowie, tylko na to, kto tam sobie leży na łóżeczku. Jaki słodki szczeniaczek. Nowy, urodzony wczoraj. Kto widział, kto oglądał, napiszcie w komentarzu, zostawcie łapeczkę, a my do niego podbiegniemy. Jeszcze nie mamy imienia dla dziewczynki, która tam właśnie sobie w łóżeczku elegancko leży. Klikajcie łapeczki i podbiegniemy razem z Niko. Dawaj, Niko, robimy wyścig.
Tak jest!
O, z krzywymi oczami. <laughs> Kliknijcie krzywą łapeczkę, widzowie.
Nie.
Teraz 3, 2, 1 i podbiegamy. Jestem, jestem. Ha, drugi. <laughs> Ty tak szybko, no, wolno chodzisz, że jesteś żółwiem.
A, przegrałem.
A widzowie, czy kliknęliście łapeczkę?
Nie.
Dlatego, że mamy nowego szczeniaczka. Jest to dziewczynka. Zobaczcie, jakie ma duże oczka. Jaki ma języczek duży. Jaka słodziutka, nie? I ma swoje łóżeczko takie różowe. Specjalnie dla niej. No.
Ja bym nazwał Nikosia. Cześć, Nikosia.
<laughs> Nikosia? Ty chcesz nazwać Nikosia? Właśnie. Jedno pytanie, widzowie, do was. Nie mamy imienia dla niej, dla dziewczyny. Ojej, jak się położyła, jak słodko. Ojeju, pyci, pyci. Patrzcie, pogłaszczę ją teraz. Ojej, ojej, chodź tutaj, pyci, pyci, patrz, jak głaszczę po brzuszku.
Ojej, jaki fajny! <laughs>
<laughs> Niko, brawo, brawo, brawo. <laughs> Mamy nowego, ale czekajcie, widzowie, to nie koniec, to nie koniec. Dlatego, że będą jeszcze dwa kolejne nowe szczeniaczki. Dlatego, że Shibusia jest w ciąży. Tutaj jest lekarz, który wyciąga kolejne pieski. Panie lekarzu, co dalej?
Co wy robiliście tak długo? Potrzebuję znowu pomocy, żebyście ją wyciągnęli, no zobaczcie!
Jest drugi szczeniaczek. Czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka? Zaraz zobaczymy. Oglądajcie samego końca, klikajcie łapeczki, subskrybujcie kanał. Teraz możecie to zrobić. Ale ona ma wielki brzuch. I tutaj patrzcie, jaki słodziutki ogon, kolejny piesek. Wow, ale się cieszę, ale się cieszę. Shiba będzie miał dzieci, mój piesek, ale super. Dobra, Niko, dawaj, pomagamy lekarzowi i wyciągamy kolejnego pieska.
Czekaj, czekaj! Rozgrzewkę muszę zrobić!
Niko, co ty robisz? Ty serio?
Rozgrzewka, opa, opa!
A ty robisz popki, naprawdę?
No tak, tak, a co?
<laughs> Dawaj, dawaj, łapy pana doktora
Ruszaj się, żółwiu!
Nie, poczekaj, chodź, chodź jeszcze, Smajsto, chodź tu jeszcze chwilę, patrz.
za nogi.
Chodź tu to, zobacz.
Niko, nie ma czasu teraz, chodź tutaj, musimy pomóc.
Ale to jest ważne!
O nie, serio, co to znowu? Dobra, panie lekarzu, zaraz przyjdziemy, zaraz wyciągniemy, ale coś tu, coś już tak wychodzi.
No chodź, patrz.
Wow, coraz to bardziej jest.
Tak idzie powoli.
O, dobra, dobra, o, patrz, wyszedł, widzę, łapki już, tak, tak, dobra, dobra.
Tak, a, tak, udaje się, udaje się.
Zaraz pomożemy, zaraz pomożemy, zaraz przyjdę.
Dobra.
Co, Niko, Niko, co
Dobrze.
No zobacz!
chcesz? Co? A nie, no serio, nie teraz. No nie ma teraz czasu. Chodźmy wypomóc, a nie. Co chcesz pokazać w ogóle?
No, że twój sklep jest, zobacz, nowe koszulki i jeszcze taka...
A co, że swoją...
No tak, tak!
A, że swoją koszulkę.
No tak, zobacz, widzisz?
A... Okej, bo Niko chce pokazać swoją koszulkę. Słuchajcie, jest koszulka zielona, koloru zielonego, tak jak Niko. Niko też jest zielony, możesz tu stanąć, patrzcie.
Tak.
Taka fajna.
Patrzcie.
Jest koszulka, gdzie jesteśmy wszyscy razem. Smilandia, jestem ja, jest Niko, jest Lumi, Majki, Patty, Pimpek i Shiba z kością. Cała nasza Smilandia piękna, wpadajcie, nowe koszulki już są. Ja już mam koszulkę taką, zobaczcie. Mam pomarańczową, jest kilka kolorów, jest też różowa, niebieska, także wpadajcie, sprawdzajcie. Zapraszam, Smilandia, dołączcie do naszej Smilandii. Link macie w opisie Dobra, okej, powiedziałem, Niko, to chodźmy teraz pomóc!
No dobra, dobra.
Szybko, szybko pomagamy, żeby to jakoś wyciągnąć.
Muszę mocniej.
Za nogi dawajcie,
Tutaj.
Pomagam, pomagam!
wszyscy!
Jesteś...
3, 2, 1!
Dobra. O!
Dawaj, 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 dawaj!
Au!
O!
Ała, ała.
Aż się przewróciłem.
No nie, serio?
O! Moja głowa.
<laughs>
A, zabolało mnie to trochę.
Jeszcze pan zrobił jeszcze szpagata, nie no, ja nie no, masakra.
O, moje nogi! Ktoś mnie może poskładać tutaj? Aha.
Moja głowa.
Ale to pan jest lekarzem, co wy robicie? No nie no, masakra.
Ej, wstać nie mogę, nie mogę wstać,
A, faktycznie.
<laughs> Z nimi
ciągle upadam.
A, pokaż tutaj.
tylko to robić.
A, dobrze, że jestem weterynarzem, to mogę żółwia poskładać. Masz i...
Ej, co ty?
<laughs> Ej, nie ma czasu teraz na jakieś
I tu, o, dobra.
A.
składanie. Tu jest czas dla Shibusi.
Jesteś cały.
Ej, ona teraz piszczy.
Faktycznie.
Ej, słyszę Shibusia. Jest ciężko, tak?
O, nie, nie, nie.
Shibusia.
Tutaj ustawimy.
Shibusia, o teraz macha główką, zobaczcie, macha główką. No, Shibusia teraz szczeka. Ona ma teraz ciężko, bo wiecie, jeszcze dwa szczeniaczki zostały w brzuchu i jeszcze ostatnie dwa. Mieliśmy wcześniej prześwietlenie. Kto oglądał odcinki, patrzcie, odcinki codziennie są fajne, także patrzcie i obserwujcie, co się dzieje z odcinka na odcinek. Tutaj pan doktor teraz patrzy maszynę.
Tak, spójrzcie, dobra, puls jest w porządku jak na takiego pieska.
Wow. Ale maszyna.
Dobra, tutaj specjalnie dla Gigi, żeby badać.
Ale fajna maszyna. Ale ja na tym się nie znam, żeby tutaj wiedzieć, bo tutaj jest tętno, jeszcze życie i tam jakieś wykresy. A proszę mi powiedzieć, szczeniaczki będą zdrowe? To jest najważniejsze. Czy będzie...
Szczeniaczki czy będą zdrowe? Myślę, myślę, myślę. Tak, będą zdrowe na pewno. Na pewno będą zdrowe, proszę bardzo.
Co to było? Ej, czemu pan doktor się wkurzył w tym momencie? Coś jest nie tak? A coś jakby pieskowi się stanęło, to ja sobie nie wyobrażę.
Trzeba po prostu pomyśleć, no szczeniaczki są zawsze zdrowe, a jak myślę, to się tak denerwuję czasami, ale tak, będą zdrowe tutaj na wykresie jest wszystko w jak najlepszym porządku z pieskami.
Okej, dobra. Dobra, ja idę jeszcze sprawdzić do Shiby, to panie lekarzu, no niech pan wyciąga to, a ja idę jeszcze, słuchajcie, to jest bardzo ważny moment. Tutaj w karetce zostawiłem wcześniej Shibę. Tutaj jest tata tych szczeniaczków, tata, czyli tam jest dziewczyna właśnie Shiby. Niko, co ty robisz?
No wchodzę na dwór.
<laughs> Niko, ty masz... <laughs> Ty nawet nie możesz stanąć drzwi, ty masz za krzywe oczy. Niko, tu w lewo. <laughs>
W lewo.
Tutaj. O nie, dobra, ty twoje oczy zawsze.
A, tu.
No tu, tak, tutaj. Idź tu, tu. Chodź tutaj. I tutaj właśnie w karetce, zobaczcie, jest tata szczeniaczków, to Shiba! Shiba! Tu jesteśmy, zobacz, Shibuś. Tutaj.
Nie smuć się, Shiba.
Czekaj, weź. O, tutaj wychodzi. Okej, Shiba jeszcze nie widział. Tata nie widział szczeniaczków. Słuchaj, tato, Shiba, jest wszystko okej, jeden szczeniaczek już wyszedł, ale ty jeszcze nie możesz ich zobaczyć. Reakcję zrobimy później. Reakcja Shiby będzie, jak wszystkie wyjdą, może jutro zrobimy reakcję, więc oglądajcie, bądźcie też jutro. Shiba tata jeszcze nie widział żadnego szczeniaczka. On zobaczy dopiero później. Nie, Shiba? No ja wiem, że ty płaczesz, ja wiem, że jest smutno, ale nie możesz na razie zobaczyć. Pan doktor powiedział wczoraj, że nie możesz się stresować, nie możesz tego widzieć, no bo jeszcze się coś Tak? Będziesz się słuchał, tak? No dobrze, to chodź tutaj usiąść, my do ciebie wrócimy zaraz. No dobrze, okej, siedzi. Do grzeczny piesek, aja, aja, dobry, dobry. Okej, Shiba jest grzeczny, no tylko że smutny, bo wiecie, on też myśli, że coś się stanie, albo coś będzie nie tak, no tego nie wiadomo, nie?
No tak, no prawda, to jest prawda akurat.
No, dobra, chodźmy, chodźmy, szybko, szybko biegniemy! Pomóc! Panie doktorze, co się stało? Panie doktorze, wychodzi, wychodzi!
To idzie bardzo powoli, będę potrzebował waszej pomocy. Czy ty jesteś właścicielem tego pieska?
Ja nie jestem aha, że jestem właścicielem, tak, Shibushi, to ja jestem właścicielem.
Dobra, w porządku, no to będę potrzebował waszej pomocy. Stańcie po obu stronach i przytrzymajcie pieska, muszę to zrobić ręcznie.
Okej, dobra, dobra, uwaga, uwaga, trzymamy!
Dobrze.
Dawajcie, żeby teraz wyszedł cały.
Dobra.
3, 2, 1.
Tak jest. Ja tu go łapię.
Dawaj, mocno! Dawaj, trzymaj!
Wychodź, maleńki.
Jest coraz bliżej, coraz bliżej!
Tak, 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 tak.
Wow, jeszcze tylko kawałek!
Niech pan stanie za mną, szybko, szybko za mną, niech pan tutaj stanie.
Ja cię kręcę, patrzcie, jest, ale słodziak jaki mały i taki troszeczkę kolor ma bardziej taki brązowy, podobny do Shiby. To jest chyba ten chłopiec taki podobniejszy, co widzieliśmy na skanie, panie doktorze.
Tak jest, to jest ten chłopczyk. Dobra, musimy go teraz wyciągnąć delikatnie. Niech pan stanie szybko za mną.
Okej, teraz delikatnie, tak, została tylko główka i zaraz będziemy mieć całego szczeniaczka, ale super.
Tak.
Wejdę sobie tutaj na górę, hops, o, i zobaczę teraz z góry, jaki piękny, podobny do tatusia, najbardziej to jest jego kolor i jeszcze ma tutaj buźkę, została tylko połowa główki musimy wyciągnąć, nie? I zaraz będziemy mieć.
Tak jest, to jest cały tatuś, już prawie jest, tylko musicie mi pomóc koniecznie go już wyciągnąć do końca i bezpiecznie.
Tak, okej, Shibusia, nie szczekaj, spokojnie, bo Shibusia teraz szczeka. No już damy radę, damy radę, dobra, dawajcie, szybko to zrobimy.
Tak, za mną, za mną i wyciągamy tego pieska.
Okej, Niko, chodź.
Dobra.
Trzymaj, teraz wszyscy trzymamy, nie? 3, 2, 1 i dawajcie!
Tak jest.
Ciągnij, dawaj Niko, dawaj Niko, dawaj Niko!
O! Jest!
Nie ma,
Mamy go!
Ciągnę!
nie ma, nie ma, wyszedł, nie ma, nie ma, gdzie on jest, gdzie on jest?
Mamy! Tu, tu na dole, tu mamy go!
Niko się wywalił.
O!
O, Niko!
Jest! Wow! Jaki słodziak, patrzcie, rusza główką, tak na lewo i prawo, obudził się. Ale fajny, wow, ale piękny, woohoo, ale super, juhu, patrzcie, jak się cieszę, juhu, jest,
Jest zdrowy! Udało się!
Taniec szczęścia!
słodziaku, taniec szczęścia, tak, tańczymy, siamada, siama. <laughs> Oh yeah, mamy pieseczka kolejnego, mamy szczeniaczka, oh yeah, oh yeah, oh yeah, <laughs> tańczymy, widzowie, wszyscy sobie. <laughs> Fajnie, dobra.
Tak jest, to jest cały tatuś.
No okej, to jest jak tatuś. No teraz musimy zaprowadzić szczeniaczka do naszego pokoju urodzeń, czyli tutaj happy birthday, że właśnie ma swoje pierwsze urodziny w życiu, bo się urodził. Musimy go zaprowadzić, no to chodźmy. Chodź, chodź, piesku. On mi...
Weźcie tego pieseczka, tak.
Patrz, on umie chodzić normalnie, patrz, jak idzie fajnie. Jeszcze go tutaj troszeczkę popchnę, na prawo, na prawo, na prawo, na prawo, tutaj, okej, dobrze.
Uuu.
Tak, dobrze, jeszcze tutaj, ojej, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobrze, ostrożnie, prowadzimy go, ale normalnie chodzi ten szczeniaczek, będzie silny.
No, on będzie do taty. No, prosto, prosto idziemy, idziemy. I tu do łóżeczka wskocz tutaj. O, tutaj sobie wskocz. Tutaj będzie takie małe, fajne jest. A, on idzie tutaj.
No wchodź, mały Niko, wchodź, mały Niko.
O, jest, wszedł, jest sobie. Ojeju, o, jeszcze się obrócił, patrzcie, jaki słodziak. I jest w łóżeczku. A tutaj jest jego siostrzyczka. O, jak fajnie, patrzcie, jak patrzy się. Oni są obok siebie. Albo weźmy, przestawmy łóżko. Czekaj, wezmę to łóżko, przestawię. Okej, i damy tutaj blisko, najbliżej. Czekaj, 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 dam bardzo blisko, żeby... Oj, oj, gdzie to wpadło? Czekaj, tutaj gdzieś wpadło mi, muszę to dodać. Okej, jest najbliżej. Ej, dalej krzywo postawiłem, no nie, gdzie to jest? Krzywo postawiłem, czekaj, muszę postawić prosto, uwaga. O, jest prosto, dobra, i teraz możesz sobie wejść. I jest rodzeństwo! Chłopiec z siostrzyczką, normalnie siostrą swoją. Tylko nie mamy imienia dla nich, no.
Niko, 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 Niko i Nikosia.
No, Niko i Nikosia, co? Nie, no nie, no co ty gadasz.
No tak. Albo mini Niko, mini Niko.
Dobra, widzowie, co potrzebujemy imienia? No weźcie, napiszcie nam w komentarzu, jak nazwać dziewczynkę. Luna, Maja, nie wiem, jak możemy jeszcze. Candy, nie wiem jak. Jak możemy nazwać? Luli, Lola, <laughs> Liti, Piti, no nie wiem, jak nazwać.
Piłka, piłka.
Nie wiem jak nazwać. Dobra, napiszcie widzowie w komentarzu, o jakie ona jest taka słodka, taka ładna, jeszcze łapki daje do góry, ona się nauczyła.
Piłka.
Te pieski są takie mądre. No, super, okej, zostańcie tutaj. Jeszcze został ostatni piesek, ostatni, jedyny. Panie doktorze, co tam się dzieje, panie doktorze?
Szybko, szybko, chodźcie tutaj, spójrzcie, już idzie kolejny.
<gasps> Wychodzi kolejny!
Wow!
Ło, kolejny wychodzi, ostatni, trzeci piesek. I jakiś taki grubszy. Wow.
Tak, ten jest większy, ten jest większy, może z nim być więcej problemów. Zaraz zobaczę na komputerze, jak sobie psina radzi. O, dobra, Shibusia jest twarda.
Ale duży. Ej, on jest naprawdę, ten szczeniaczek jest jeden chyba z największych. Normalnie jak taki bulldog. <laughs>
Tak jest, jest bardzo duży. Wow, ale że taki duży się rodzi?
Dobrze, dobrze. To panie lekarzu, proszę się przygotować, ja zaraz przyjdę pomóc. Zaraz będzie trzeci piesek, widzowie, a wam szybko pokażę fajną kolekcję Shiby, którą mam tutaj na sklepie. Patrzcie, zjedziemy sobie tutaj, jak wejdziecie na mój sklep smileslow.pl, to tutaj macie też kolekcję mojego pieska. U góry jest podpisana, czekaj, tutaj macie, kolekcja Shiby jest napisane, klikamy teraz w to, kolekcja Shiby i tutaj macie koszulkę, poduszkę, latający dysk, kolejną koszulkę, plecak nawet do szkoły. Patrzcie, tutaj macie Shiba, SmileSlow Team jest turkusowy, nawet brelok możecie sobie powiesić. Duża jest kolekcja, wpadajcie, kto lubi pieski, link w opisie smileslow.pl. Kolekcja Shiby już jest, o, a Niko bije brawo, fajne?
Ja biję brawo, bo bardzo fajne rzeczy.
Tak, fajne są rzeczy, czekają na was, wpadajcie, sprawdzajcie, nowe kolekcje już są. Dobra, a teraz idziemy. Panie doktorze, co teraz, co teraz?
O, powoli, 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 bo ten jest naprawdę bardzo duży. Wziąłem teraz nożyczki i muszę tylko troszeczkę przyciąć, żeby było sterylnie.
Co? Nie, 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 ja się na to nie zgadzam, nie, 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 już wolę tą linię, nożyczki nie, bo jeszcze jak coś się stanie, to ja nie chcę tego. Ja wolę tą linę, na którą to było wcześniej.
O, no dobrze, pan jest właścicielem w porządku, ale to może być niebezpieczne.
Ja decyduję, ja nie chcę cięcia. Cięcia to są w ostatnim, najlepszym przypadku, największym, najgorszym w sensie, ale ja nie chcę tego, ja chcę normalną linię, żeby to, bo ja nie wiem, czy coś się stanie i tak dalej, ja nie chcę, nie, nie, no, no.
No dobrze, w porządku, w takim razie łapiemy go znowu liną.
<laughs>
Nie ma problemu.
No, dawajcie, dawajcie. Liną wszyscy razem pociągniemy i normalnie wyjdzie. No.
Tu ustawię tylko, dobra, wezmę to, bam, okej.
Okej, dobrze, super, dobrze, tutaj dajemy. O, pan
Się
O, jaki
doktor teraz stanie.
ustawić.
klocek.
Tak, ja tylko zostawię tutaj, okej, apteczkę.
Ja cię kręcę, dobrze. Okej, to proszę podłączyć tu linę, ja idę zobaczyć, co się dzieje ze szczeniaczkami tutaj. O, super! Leżą sobie, patrzcie, jak se leży fajnie, ojeju, jak se leżą. No, ładnie.
Jaki fajny, jaki fajny.
Niko, nie tam!
Co?
<laughs> Tutaj są.
A, tu są, no tak, są tutaj, tak, tak.
<laughs> Niko przez swoje krzywe oczy zawsze źle patrzy. Albo na prawo, albo na lewo. Tu jest też łóżeczko, tu możemy przebrać, tu mamy pampersy, tu mamy mleko. <laughs> Tu możemy pieski przebierać. No, fajnie, fajnie. O, patrz, jak skoczył. Ej, on idzie do zabawek. Ty, on chce się bawić. Chcesz się bawić? Ojeju, tak, patrz, kiwa główką, chce się bawić. <laughs> Jaki sioniak. Dobra, okej, no to weźmy, dajmy, rzućmy coś. Może misia.
Piłkę, piłkę.
Misia wezmę tego, okej, tutaj misia, masz tu misia, żabka, żabka, proszę bardzo. One chcą się bawić od razu. Może też nakarmimy? Weźmy mleka, dajmy.
Piłka.
Tu jest mleczko, chodźcie napić się mleka. Chodź. Ja nie wiem, jak nazwać ich. Ja nie wiem, jak się zwracać po imieniu. My nie mamy imienia, Niko.
Rudy może, bo rudy jest.
Jaki rudy? Nie rudy! Nie, to musi być Maja, Milo, albo Nuli, albo Lila, albo Lili. O, nie wiem.
A to jest chłopczyk, to jest chłopczyk.
To jest chłopcyk, a to jest dziewczyna, dziewczynka. No i tutaj, patrz, jak pije wodę teraz sobie, chlupie. Ale super, słyszycie, jak chlupie?
Ja bym go nazwał kolega.
No, nie, ty masz słabe imienia. Nie, to widzowie wymyślą. Widzowie piszcie. Dobra, idziemy teraz zobaczyć ostatniego pieska. Co tam się dzieje, panie doktorze?
O, idzie, idzie powoli, ale przygotowałem sobie na wszelki wypadek, bo ten piesek jest naprawdę duży, ale wychodzi bardzo powoli.
Ło, co to jest? Co to jest? Okej, ciągniemy! Tylko ostrożnie!
Tak, trzymajcie
Dawaj! O, jest, wychodzi
A,
pieska.
trochę!
idzie, idzie, idzie.
O, jest, idzie.
Jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, dawajcie poważnie.
O.
Jeszcze!
Dawaj, dawaj, idzie, idzie, idzie.
Tak, dobra, i o, jest blisko.
Ło, patrz.
Yo! Dobra, jest bardzo blisko.
O.
To wszyscy razem. Ostatni. Jać, ale on jest gruby.
Tak, jest ogromny.
<laughs> On jest <laughs> ogromny. Ty, to wychodzi wielki taki tucznik. <laughs> Ta, on będzie na imię Tucznik.
Ale zdrowy piesek.
<laughs>
O! Jak taka świnka. Dobrze, podoba mi się to.
Gdzie? Jaka świnka?
Wychodź, wychodź, tuczniku.
Dobra, ej, dobra, dawajcie, dawajcie. O, Niko, chodź pomóc. No, wszyscy razem.
Dobra, już.
Niech wychodzi. 3, 2, 1.
2, 1.
Dawaj!
Oj, mocno! O nie, wywalił się!
O!
Pan doktor znowu się wywalił, ale jest, wyszedł, nie ma w brzuszku!
O, udało się nam.
Je, Shibusia urodziłaś! <gasps> Brzuch zniknął!
O, tak jest, dobra, sprzątam.
Wow! Shibusia urodziła wszystkie pieski! Brzucha już nie ma! Shibusia, let's go! I masz nowego! Patrzcie, podeszło od razu, wącha sobie! Ja cię kręcę, jest!
Jaki fajny!
Jaki fajny ty, grubiutki taki! <laughs> Niko, nie zasłaniaj mi, bo nie widzę.
No. Ja, dobra, dobra.
<laughs> Ja, patrzcie, on jest, ty, to jest taki półpaśny, nie? On jest taki grubuśki, no, jaki ma jęzor.
Uuu.
On będzie chyba dużo jadł. <laughs> On będzie dużo jadł, dużo ważył.
To jest bardzo ciekawe, że taki duży jest. Muszę to zapisać.
<laughs> Dobra, okej, to go prowadzimy. O, Shibusia go prowadzi. O, super, patrz, ona się zajmuje sama. No właśnie, bo teraz mama będzie się zajmowała sama szczeniakami. My nie możemy niko robić. No.
Ale fajnie.
Tak jest, to się nazywa matczyny instynkt u psów.
No, to jest teraz mamusia się zajmuje nad swoimi szczeniaczkami, a my nie możemy, wiesz, mówić, co robić. To one już...
Rozumiem, rozumiem.
Rozumiem, rozumiem, tak, na pewno rozumiesz?
Tak.
Dobra, okej, super. No to idziemy zobaczyć. Mama teraz prowadzi, o, już jest daleko, patrzcie, jak prowadzi, super, tak. I mamy trzy pieseczki, patrzcie, one sobie tu leżą. Tutaj dajemy trzeciego. Uwaga, no tutaj wyżej, wyżej, wyżej. Okej, wskakuj, hops, ups, jest, jest. Mamy trzy pieseczki! Woohoo! Są, zobaczcie, trzy szczeniaczki. Jest to dziewczynka i dwa chłopce. A teraz prosimy o potwierdzenie chłopca, dziewczynki, żebyśmy mieli pewność, że to jest na pewno chłopiec, dziewczynka i tak dalej. O, pan lekarz tutaj już wyciągnął, wszystko zbada, przesłucha, musimy mieć 100% pewności, jaka to dziewczynka, jaki to chłopiec, już wiemy mniej więcej, ale prosimy o potwierdzenie.
Dobrze, już w takim razie sprawdzam. Dobrze, w takim razie ten duży.
Tak, czy to jest chłopiec na pewno?
Tutaj tak, to jest na 100% chłopiec.
Okej, dobra, duży to jest chłopiec, okej, mamy potwierdzenie, dobra, dalej.
Tak jest. Tutaj ten podobny do tatusia piesek. Dobra, sprawdźmy. Aha, zdrowy, tu wszystko jest. Tak, to też jest chłopiec.
Okej, mamy dwóch chłopców, chłopiec, chłopiec i dalej ta jeszcze tutaj.
Dobrze, i ostatni, uwaga, potwierdzenie, duże oczy, tutaj śliczna budowa, to jest dziewczynka.
Jest!
Jo, jo.
Shibusia! Shibusia! Masz dziewczynkę i dwóch chłopców! Woohoo, woohoo, woohoo! Ale super, ale super, ale super, wszyscy się cieszymy. Wow, down, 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 down.
Taniec, taniec szczęścia!
Masz taniec szczęścia, tak. Masz tutaj chłopca, dwóch chłopców i dziewczynkę. Ulala, ale super piesaczki, bardzo ładne, bardzo piękne, ale teraz najważniejsze. Shiba ich nie widział, nie ma tutaj taty!
Nie ma taty.
Można tatę zawołać.
Trzeba teraz zawołać tatę. Trzeba zawołać tatę Shiby, żeby to zobaczył, czyli tak na początku wam pokazywałem, zaprowadzimy go tutaj, zobaczymy reakcję Shiby taty, ale to już jutro, także subskrybujcie i wpadajcie na kanał do Niko! Niko ze mną dzisiaj był, także wpadajcie, sprawdzajcie, wbijcie mu jednego subika brakuje, o, tu jest 9, jednego możecie mu zostawić, link macie w opisie. Co tu, o, co? Ty nabyłeś diamentami jakimiś? Prankuję SmileSlow.
Byłem.
O, ej, dobra, patrzcie, jaki filmik nagrał. I tak samo Majki ma filmiki, wpadajcie do niego zostawić subika. On nagrał, że był tatą? Ej, patrzcie, to tata Majki. On opiekował się dzieciakami. Wpadajcie do Majki i Niko. Linki macie w opisie. Niko!